Witajcie, moi roztomili. Chciałbym wam przedstawić kandydata do Sejmiku Śląskiego z okręgu Rybnicko-Raciborskiego, mojego starego kamrata e, Adama Pustelnika. Oba my, startując do Senatu, zrobili ponad pięćdziesiąt tysięcy głosów. Jak nam się uda szafnąć, to, to macie w nos radnych sejmikowych.
Ja, ja, ja jak po, poprzednim razem wszystkich nawołuję do tego, żeby głosowali na komitety śląskie.
Można coś powiesz?
Na czternaście komitetów w moim okręgu jest, są dwa ino śląskie. Wystarczy nie oddawać głosów na partie ogólnopolskie, na polskie komitety, a do Ślązoków styknie, aż, aż za dużo będzie głosów. Podobnie jak w wyborach do Senatu nawołuję do korzystania z okazji, które daje ustawodawca. Ustawodawca tu daje nam wolność, w sensie, że możemy zarejestrować komitety wyborcze akurat do, do sejmiku i nie potrzebujemy w skali kraju przekroczyć progu. Wystarczy, że przekroczymy próg na Śląsku. Podobnie było z wyborami do Senatu. Wystarczyło uzyskać odpowiednią ilość głosów, bo to były okręgi jednomandatowe. I ciągle nawołuję właśnie śląskich wyborców, żeby korzystali z tych uprawnień, bo ich mamy i tak mało, jeżeli chodzi o ugrupowania śląskie. No to w zasadzie jest wszystko tym razem.